Się czegoś napić.
Gratulujemy wspaniałej kolekcji, bardzo udanej. Czy moglibyście opowiedzieć nam o kulisach jej powstawania, bo myślę, że czytelniczki magazynu co gdzie za ile kropka p l chętnie usłyszą, jak dwóch przystojnych facetów opowiada o letnim stanie zakochania.
To prawda, że kolekcja powstała za wynikiem inspiracji, którą był właśnie stan zakochania. Uznaliśmy, że chociaż może będzie to troszkę naiwne, ponieważ stan zakochania to właściwie co to jest? Tak naprawdę jest to najważniejsza rzecz, jaka może się w życiu trafić, ponieważ każdy kiedyś to przeżył albo przeżyje. I tak naprawdę właśnie to jest kwintesencja jakby życia człowieka i dla nas naj, najważniejsza.
I na początek wydaje się bardzo naiwna i taka też nam się wydała na początku, ale później jak sobie wyobraziliśmy, jak to jest naprawdę poczuć motyle w brzuchu, to już to nie było takie naiwne, bo jednak, tak jak mówi Mariusz, każdy chciałby je poczuć chociaż raz w życiu.
A jak się udało, czy to było trudne połączyć styl Reserved, no taki raczej spokojny, stonowany, z waszym szalonym, kreatywnym?
To było dla nas właśnie bardzo duże doświadczenie. Dzisiaj też z perspektywy tych sześciu miesięcy, kiedy pracowaliśmy nad kolekcją, zdaliśmy sobie z tego sprawę z Mariuszem, że oprócz fantastycznej przygody, to było dla nas bardzo pouczające zmierzyć się z tym, żeby te ubrania były i fajne, ale jednocześnie cały czas mieć w głowie to, że no to nie będzie pojedynczy, egzempl- pojedynczy egzemplarz, tylko to ubranie musi się sprawdzić w kilku rozmiarach i musi trafić do y, trochę większego grona odbiorców niż tylko jedna y, specyficzna kobieta.
I ta kolekcja tak naprawdę była dla nas dużą lekcją pokory.
I ceny są bardzo przystępne. Jak się udało właśnie to pogodzić? Wysoką jakość, z której słyniecie, świetny design i, i ceny dla każdego.
To chyba było od początku założenie Reserved, żeby to właśnie było coś fajnego, coś jakby o klasę wyżej niż to, co do tej pory prezentowało Reserved, a jednocześnie jakby w tych samych cenach. No wydaje mi się, że właśnie na tym polega, może polegać sukces przyszłościowy tego, że kobieta, która niekoniecznie od razu musi ubierać się w totalnie markowe ubrania za granicą, może sobie pozwolić tutaj na e, bardzo jakieś takie wyszukane ubranie, bo niektóre z nich e, mimo...
Są bardzo wyszukane.
I jakby poczuć się wyjątkową.
A jak myślicie, czy ta wasza współpraca z Reserved zapoczątkuje nowy kierunek, e, częściej potem powtarzane właśnie współpracy wielkich projektantów z popularnymi markami odzieżowymi?
Ja myślę, że może być coś takiego. Na pewno to był duży eksperyment. Pierwszy raz zdarzyło się coś takiego, zarówno dla nas jako projektantów, którzy właściwie tworzyli tylko indywidualne rzeczy, jak i dla marki masowej, która nigdy nie miała nic wspólnego w sensie projektowym z projektantami indywidualnymi, więc tak naprawdę dzisiejszy wieczór i to, jak sprzeda się ta kolekcja, będzie Jakby takim wyznacznikiem tego, czy Reserved dalej będzie chciało współpracować z indywidualnymi projektantami. Dla nas jest to niesamowite, bo jesteśmy pionierami w tej dziedzinie i na szczęście mamy to już za sobą.
Trzymamy kciuki za sukces i życzymy powodzenia również komercyjnego.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki.
Dziękujemy.